Ja nawet mogę zademonstrować, jak można wprowadzić taki stan.
Doktor Andrzej Kaczorowski, psycholog, pedagog, hipnolog, doktor medycyny naturalnej i teologii. Absolwent Moskiewskiej Szkoły Hipnozy oraz Uniwersytetu Pedagogicznego w Moskwie, w którym otrzymał stopień kandydata nauk psychologicznych. Umiejętności swoje doskonalił w Rosji, na Ukrainie oraz w Europie Zachodniej na różnych instytutach hipnozy werbalnej i niewerbalnej oraz klinicznej. Jest czołowym hipnotyzerem, hipnologiem, hipnoterapeutą, który łączy hipnozę terapeutyczną z innymi technikami hipnozy w innych dziedzinach życia – kryminalistyce, sporcie, edukacji, włącznie z pokazami estradowymi.
Panie doktorze, na czym polega hipnoza?
Podobnie jak przed seansem y, demonstracji mojego seansu hipnozy mówiłem, na czym polega. Jest to przede wszystkim stan pomiędzy jawą a snem. Nie jest to sen fizjologiczny, ani nie jest to stan y, spoczynku. Stan taki, który, w którym wywołujemy w umyśle, wprowadzając pacjenta w stan alfa i teta. Teta stan, stan to jest częstotliwości pracy mózgu, tak zwany przedsionek snu, kiedy człowiek jeszcze nie zasnął, zasypia i wchodzi w taki stan czuwania. Więc yy, przy terapii wykorzystujemy te możliwości, żeby utrzymać pacjenta w stanie synchronizacji półkul mózgowych, aby doprowadzić do koncentracji na swoim umyśle, na swoich myślach i, dotar- i poprzez to docieramy do podświadomości, do różnych problemów, w zależności od założonego celu. Jaki będzie cel? Przy terapii jest cel y, uzyskania efektu terapeutycznego, przy hipnozie kryminalnej jest to, żeby sobie przypomnieć pewne zdarzenie, czy otworzyć prawdę, jaka, jaka, jaka była, którą nasza świadomość nie pamięta. Są różne hipnozy i sportowa, która mobilizuje do, do dopingu w uzyskaniu sukcesu. Jest hipnoza i tak zwana dla menadżerów w uzyskaniu sukcesu finansowego. No i jest hipnoza edukacyjna. W każdej dziedzinie inaczej się pracuje.
Czy hipnozę można nazwać sztucznym snem?
Tak, co niektórzy tak nazywają. Nie ma konkretnej definicji. Jest to sztuczny sen, czyli my sztucznie wywołujemy. W naturalny sen człowiek wchodzi w podobny stan, w stan alfa odprężenia, rozluźnienia, w stan teta, czyli synchronizacji półkul mózgowych, umysł koncentruje się na jednej czynności, na zasypianiu, a przy terapii stosujemy tutaj, koncentrujemy umysł na głosie terapeuty i wtedy pacjent zapomina o świecie zewnętrznym, koncentruje się na swoim wnętrzu. Później następuje w naturalnym, fizjologicznym śnie, już wchodzi pacjent czy człowiek w stan delta, to już zasypia całkowicie, to już jest niepamięć taka, którą nie pamięta. W hipnozie różnie pamięta, w zależności od głębokości fazy stanu hipnozy. Są głębokie fazy, są niższe, tak jak w, w naturalnym śnie.
Czy hipnozę można stosować jako sposób wyleczenia się z jakichś chorób, lęków, traumy czy nowotworów?
Jeżeli przyjmiemy, że to nasz umysł kieruje naszym życiem i to, co się dzieje w życiu, nie jest, jest pewnym zdarzeniem życia, gdzie choroba też nie jest przypadkiem człowieka, ale na to też pracuje człowiek, na, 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 swój chorob, na chorobę czy na pewne problemy życiowe i docieramy do podświadomości, odszukujemy przede wszystkim problem przyczyny choroby powstania, jaki był początek, co na to się złożyło i, i, i wiemy z naszych doświadczeń w tego typu terapii, że przyczyna tkwi w naszym umyśle. My jesteśmy efektem naszych nawyków myślowych i to, co się dzieje w naszym życiu, składa się na efekt tego końcowego stanu, czyli skutku, jakim staje się choroba, czy jakiś problem życiowy człowieka. Ja często porównuję umysł człowieka, świadomość i podświadomość do takiego aparatu fotograficznego, cyfrowego, gdzie obiektywem jest świadomość i nagrywa to, co my chcemy widzieć, kierujemy tym obiektywem, a nasza podświadomość ten negatyw, który nagrywa wszystko to, co przenika przez świadomy umysł, czyli obiektyw. No i dobrze jest od czasu do czasu przeprowadzić taki remament, weryfikację tych wszystkich obrazów, które wniknęły w ten negatyw, żeby oczyścić je z negatywnych myśli. Kogo znałaś, do kogo przyszłaś do tego życia? Dziesięć, dziewięć, osiem. Patrz teraz, poczuj tą energię braci, siostry, mamy. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Czyja energia jest ci bliska? Kogo czujesz duszę?
Brata starszego.
Imię?
Henryk.
Zobacz, kim on był w tamtym wcieleniu, poprzednim wcieleniu dla ciebie. Jeszcze raz odliczę, tym razem od jeden do pięciu opiszesz mi poprzednie wcielenie, kiedy jego znałeś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No zobacz, kogo widzisz. Kim ta energia była dla ciebie.
Znaje twoja podświadomość teraz, opisz, kogo widzisz.
Nie widzę.
No, czujesz jego, w którym wcieleniu był ci bliski. Kim był dla ciebie?
Jakiegoś młodego mężczyznę widzę.
Tak, młodego mężczyznę.
Tak.
No, dalej opisuj go. Wchodzisz w poprzednie wcielenia, opisz mi go, jak wygląda.
Jak to jest możliwe, że osoba będąca w stanie hipnozy cofa się pamięcią do wczesnych lat życia, nawet do poprzednich wcieleń?
No to jest tak, jak ja porównałem do aparatu fotograficznego czy do kamery, która wszystko nagrywa. I ten zapis, informacja po śmierci pozostaje w przestrzeni naszej i później wnika w następne istoty, które się rodzą. I w ten sposób przyjmujemy informację, która wcześniej już została zaprogramowana przez... Człowiek jest też takim biokomputerem, na którym nagrywa się wszystko. I, i za każdym wcieleniem określam, że my weryfikujemy swoje poprzednie życie, poprawiamy i przechodzimy, tak jakby porównać to do Uniwersytetu Życia Człowieka na Ziemi, szkoły, w której my cały czas udoskonalamy się. No ważne, żeby nie robić błędów. Nieraz te wcielenia nakładają się na siebie, jakby człowiek powielał swoje poprzednie życie i nic nie zrozumiał z poprzedniego doświadczenia swojego. Także każde życie jest nowym doświadczeniem człowieka, w nowej formie, w nowym miejscu, w nowej rodzinie. A że człowiek pamięta, to już to powie-, powiedziałem, że nagrywa się to na takiej dyskietce, którą nazywamy duszę. Dusza jest to e, informacja, infoenergia, która nagrywa się na, e, na tym chipie, na tym dyskietce, no, która, do której mamy dostęp.